Cześć, witajcie, ja jestem Komornik i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Hearts of Iron 3 BlackICE Mod jako Wielka Brytania. No i będziemy dzisiaj walczyć z naszymi najeźdźcami, którzy no, powiem wam szczerze, dali mi ostatnio w kości. Kompletnie się nie spodziewałem tego, co teraz tutaj widzicie, no ale skoro tak jest, jak jest, to musimy się z tym pogodzić. Od razu mówię, że to jest pierwszy odcinek po tych trzech poprzednich, które nagrywałem jeden po drugim, także dopiero teraz mogę tutaj pozmieniać coś, co zauważyłem już po nagraniu. Po pierwsze, dyplomacja, której mam milion. I chciałbym dyplomację sobie teraz ukrócić kompletnie. Czekajcie, gdzie? To nie tu przecież. Dyplomacja, dyplomacja, tak. Wywalimy dyplomację kompletnie do zera. Do zera. Oficerów podniesiemy, czyli tutaj zostawimy tak jak jest. Szpiegów możemy sobie dorzucić. Dobra, zostawię tak jak jest teraz. Ok. Dalej. Technologie wszystkie są tutaj na bieżąco robione, także tutaj się nie będę w żaden sposób tym zajmował. No i jeszcze widzę, że w produkcji możemy dorzucić sobie jednostek. Tak więc dywizję zrobimy z piechoty zwykłej. To czekajcie, to może zrobimy inaczej. Nie wiem, jak budować dywizję w tym modzie, ale spróbuję zrobić coś na kształt czegoś w tym stylu. Czekajcie, co ja tu mogę dorzucić? Zmotoryzowane wsparcie. Do tego dorzucimy coś przeciwlotniczego i dorzucimy coś jakiegoś anti-tanka. Anti-tank, dobra, myślę, że to wystarczy. Mam nadzieję, że to będzie dobry skład dywizji. Pewnie nie, ale cóż, zrobię ich z 10. Niech tam się produkują chłopaki. I tak są gdzieś na szarym, szarym końcu. To wiecie co, ja mogę wywalić w sumie te pomocnicze, bo i tak nie mam pojęcia, do czego one służą. Dobra, zrobię w tym stylu. O, dobra, pyk. Decyzje, decyzje, decyzje. Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Nie chcę niszczyć własnej tutaj, własnych prowincji. Ups. Aha, i teraz zostaliśmy zaatakowani przez Włochów. Mam nadzieję, że tutaj się jakoś obronimy. Afryka teraz nie jest moją... Aha, bo <laughs> ja tutaj jeszcze mam jednostkę. Nie jest moją najmocniejszą w tym momencie stroną i nie jest priorytetem. Dlatego tu będę musiał się jakoś z tym pogodzić.
Może tu wrzucę jeszcze wsparcie. Wprawdzie to jest jakaś tam jedna brygada, ale zawsze. O mój Boże, to będzie ciężkie. To będzie bardzo ciężkie. No garnizonem na garnizon raczej nie polecę, chociaż byłoby ciekawie odciąć ich od zapasów tutaj. Bardzo by mi się to podobało. Przyspieszę troszeczkę czas, ale nie za dużo, bo wiem, że będzie dosyć ciężko. No i o co ja tu walczę? Gdzie tu jest bitwa? To jest bitwa o to. O, super. Może się uda wygrać nawet to, słuchajcie, także bardzo by mnie to uradowało, szczerze mówiąc. Vichy, Francja Vichy uciekła z moją technologią, <laughs> po prostu genialnie. O, cholera. No nic, no musimy się z tym pogodzić i tyle. Tutaj na szczęście mamy wolną przestrzeń. Dobra, port im zabraliśmy, został im drugi. Znaczy ten port już dawno im zabraliśmy w sumie. 99. Może się tu uda, dobra, wygraliśmy, super. Pierwszy sukces na tym froncie, także to jest rzecz, która mnie bardzo uradowała teraz. Garnizon, nie wiem, czy ja chcę tutaj coś kombinować. Chciałbym zaatakować ich z tej strony. Co ja tu mogę wyczynić teraz? Bo to jest pytanie bardzo, bardzo teraz poważne. Wiecie co, w sumie jak mam tutaj jednostki, to mogę tutaj dorzucić wsparcia trochę. Dobra, więc wy sobie tutaj przejdziecie, mam nadzieję. No a tutaj nie idzie im za dobrze, ale... Aha, tutaj tylko atakuje jedna, no cudownie. To wiecie co, zatrzymajmy ten atak, obrońmy się. I wtedy zobaczymy, co dalej będzie się tutaj działo. Mam nadzieję, że tutaj wytrzymamy. Mam taką nadzieję, szczerą nadzieję, bo jeśli nie, no to będzie naprawdę, naprawdę bardzo ciekawie. Zaatakujmy ten garnizon tu. Aha, jesteśmy atakowani pewnie z drugiej strony w ogóle. A może i nie. Jeśli pozbędę się tych jednostek, to myślę, że sobie poradzę. Chociaż tutaj też nie jest ciekawie. Oni mają tu port, który bardzo chciałbym odbić. Dobra, może zaatakujmy ich z tej strony po prostu. Spróbujmy go przejąć. Bo porty są kluczowe, jeśli chodzi właśnie o obronę. No i trzeba będzie sobie z tym jakoś tutaj dać radę. O mój Boże, co tu się wyprawia?
Tutaj mnie atakują. I ten garnizon mnie teraz będzie chciał odciąć. No po prostu genialnie. Po prostu pięknie. Tutaj mam jeszcze jedną jednostkę, którą mógłbym posłać z drugiej strony. 70. O, super. Afganistan do osi dołączył. Cholera. Cholerny Afganistan. Jak tak dalej pójdzie, to oni się tu połączą z Japonią, która pewnie moje tutaj tereny też będzie chciała przejąć niedługo. Ale ja nie wiem, czy ja w ogóle dotrzymam do tego czasu, więc też nie będę tutaj jakoś wychodził przed szereg. No, wygrajcie to i atakujcie, bo zanim ten garnizon tam podejdzie, to ja już będę bez zapasów. A tu atakuję przez rzekę, to jest... To dlatego taki mamy poślizg tutaj delikatny. Dobra, to może wejdźmy sobie tu po prostu. No, 0. 0. Dobra, teraz możemy atakować, prawda? Ten atak już tutaj ruszył, czy jeszcze? Chyba jeszcze. Tutaj tylko 40 mamy, to też jest dobry znak. Tu wygraliśmy, więc odcinamy ich powoli od fortów. Jeszcze gdyby mi się udało teraz zaatakować tutaj tak, żeby ich odciąć, to byłbym naprawdę niebowzięty. Tutaj 13, jakoś się bronimy. No nie powiem, jest niełatwo. Co? Aha, konwoje. Jak tam konwoje moje w ogóle? Moje konwoje? No nie wiem, czy ich jeszcze dorobić, czy nie. Wprawdzie się robi 220, ale mam niezadowolenia 20. O cholera. No nic, technologia w takim razie. Mogę coś dorzucić, więc dorzucę coś pewnie z... Może ze statków tym razem. Z okrętów. To na pewno się przyda, jeśli będę robił jakieś inwazje. Ile tu mogę jeszcze dorzucić? Jeszcze jedną. To może dorzućmy sobie armora niszczycieli. Serio tu mam... Aha, bo to jest tyle jednostek i... No spoko. Wbiliśmy takiego klina tutaj małego, więc myślę, że to mi pójdzie na dobre tylko. A, bo tu jedna jednostka tylko walczyła. No spoko, to może uda mi się teraz ich odciąć od tego portu i byłoby naprawdę bardzo miło.
Naprawdę byłoby miło. I chyba się to uda, słuchajcie. Więc te jednostki od portów zostałyby odcięte niedługo. Tutaj natomiast jest dosyć duży problem. Bo widzę, że te jednostki niemieckie tak nie bardzo chcą tutaj współpracować. Kurczę, co tu się dzieje w ogóle? Ja nie wiem. Mam nadzieję, że jak skasuję tutaj jednostki, to przerzucę ich tam trochę na północ. To im trochę pomoże. No, tutaj w sumie te jednostki też mogę gdzieś tu wrzucić. Chociaż nie wiecie co, skoro tutaj mam już wolne miejscówki, to spróbuję przerzucić ich właśnie na tą północ. Mam nadzieję, że to pomoże. Bo tutaj chyba sobie już poradzę. Afganistan się mobilizuje. 67 tutaj wygrywam, także jest nieźle. I te jednostki, czekajcie, zaraz sobie zobaczymy, w jakim one są stanie. No nie za dobrym, ale mam nadzieję, że te jednostki są rozbite. I może mi się uda teraz zaatakować. Chociaż może garnizon byłoby lepiej zaatakować w sumie. Nie wiem, zaatakuję tu na razie, zobaczymy. O, dobra, myślę, że damy radę. Kto mnie tu atakuje? Aha, okej. Tu jest wszystko w porządku w takim razie. Życie. Takie niestety jest życie i trzeba się z tym pogodzić. Polskie jednostki, słuchajcie. Polska dywizja czołgów. A właściwie dywizja opancerzona bardziej powinienem powiedzieć chyba. Sosabowski tam walczy. Garnizon może tutaj wejść. Odcięci są od portu prawie już. Z tej strony. No, także tutaj jest sytuacja opanowana, jeśli chodzi o środek. Mam nadzieję, że tak właśnie się to wszystko potoczy. Wy możecie zaatakować tu, jak już będziecie w stanie to zrobić. Tutaj widzę, że walczymy. 64 to jest bardzo dobry wynik. Tam już widzę, że padają. Tutaj też raczej powinniśmy wygrać. Także zostały nam tylko jeszcze jednostki tutaj. Nie wiem, czemu tutaj jest taki problem, żeby się tam przedostać, no ale widocznie tak musi być. A tutaj to widzę, że oni sobie robią co tylko chcą. Skasujmy ich tu, żeby było mniej jednostek do niszczenia. I wrócimy od razu i sobie spróbujemy zająć te rzeczy, które są garnizonami tam odcinane.
Wygraliśmy bitwę o coś tam. O, tu chyba. Tak więc tu myślę, że już pójdzie z górki. O, tu wygraliśmy bitwę, super. Także reszta jednostek, która została tutaj bez żadnej osłony, tak jakby. No 4, myślę, że na garnizon mogą pójść. Tak, o, dobra, więc tutaj też chyba skasujemy ich spokojnie. I przerzucimy jednostki na północ. Bo na północy... Dobra, to wy może przestańcie tu atakować i wy też. I wy też. Przejmiemy to tutaj. Was wrzucimy tu. Wy spróbujcie przejść tutaj. Tutaj też chyba wygramy. Jak ich odetnę, to mam nadzieję, że wtedy coś się tutaj ustabilizuje sytuacja i będziemy w pełni sił, że tak powiem. Dobra, wy też możecie iść tutaj na północ już. Garnizon. Tutaj dwie kolejne jednostki. Tu jest dużo tych jednostek niemieckich, więc trzeba je jakoś tutaj zniszczyć. A przez to, że tutaj odetniemy kilka, to mam nadzieję, że właśnie... Nie no, wy tu stójcie. Zaatakujemy, jak się zorganizują. Natomiast tutaj czekamy na rozwój sytuacji. 9 godzin, tak? No dobra, to czekamy te 9 godzin. Tutaj natomiast już wjechaliśmy, więc możemy iść dalej. Odbiliśmy kolejny port. Maltę nam, widzę, atakują. To nie jest dobra wiadomość. Mam nadzieję, że Malta się utrzyma. Przydałaby się jakaś flota, którą mógłbym tu popłynąć. Ale że floty nie mam. Nie no, coś mam. Kariery. Jest tutaj trochę, jest, no trochę jest. Spróbuję Maltę obronić w takim razie. A nie spróbuję, bo tam nie mam zasięgu, ale mogę tutaj przebazować się. Kto mnie tutaj bije? Nikt mnie nie bije. Dobra, 61, tutaj też wygramy. I tu jest 61. Tu jest natomiast 89, także... No mogłoby być lepiej, nie ukrywam, ale mamy decyzję. Dobra, spoko. No, największym teraz tak naprawdę wyzwaniem będzie zabranie tego portu. 27, tak? Cholera.
No nic. W takim razie tutaj możemy zaatakować od razu. Jak tylko będzie mnie na to stać. Wygraliśmy bitwę o Bangor, super. Nie wiem, gdzie to jest, ale coś tam się wygrało. Zobaczymy, jak ta nasza Malta nieszczęsna. Płyniemy tu? No płyniemy. Nie chcę za bardzo brać udziału w jakiejś bitwie teraz morskiej. A czemu tam też moje niszczyciele płyną? Po co? O Boże, to są moje transportowce. Nie, wy wracajcie. Wy to wracajcie. No to zrobiłem teraz. A wy po co tu płyniecie? No nie wiem, dobra. Niechaj tam będzie, co się chce. O, tutaj jest jakaś flotylla grecka, widzę. Spoko. Mam nadzieję, że tu sobie poradzimy. Tu wygraliśmy, także oni sobie uciekną do ostatniej prowincji, którą też zajmę za chwilkę. Wy możecie przejść tu. Tutaj zostaliście już skasowani, więc ja tutaj dorzucę kilka moich jednostek wspierających, które gdzieś tam na tyłach będą się kumulowały. O, ale tutaj widzę, że mnie atakują. No nie wiem, mam nadzieję, że tu wygram. Natomiast tutaj jest sytuacja opanowana. I tu jest coraz gorzej, ale może się tutaj coś jeszcze zmieni. Ten garnizon nieszczęsny jest dosyć problemem sporym. O, 49, 50, dobra, tutaj myślę, że sobie już damy radę. Tutaj natomiast jeszcze nawet atak się nie zaczął, bo mamy 60 godzin do tego właśnie faktu, więc będziemy musieli poczekać niestety. Ale tutaj już wygrywamy, także dobra, jednostki zostały odcięte teraz tu. I myślę, że mogę spróbować zaatakować teraz z dwóch prowincji przystających. Zobaczymy, 15, 24. Może się coś tutaj polepszy. Może nie. Przekonamy się za chwilę. Albo w następnym odcinku. Nie wiem, gdzie ich wrzucać, to jest ten problem. Dobra, tutaj ich przerzucę. Tutaj powinienem mieć już możliwość wygrania. Moje jednostki są takie rozbite, że aż szkoda na to patrzeć. Wiecie co, to ja może te jednostki, które gdzieś tutaj przerzuciłem na górę, przerzucę na dół. Bo tak być nie może.
3. Pyk, dobra. Idziemy w takim razie dalej z tym koksem. O, jest lepiej. 34 rośnie, także mam nadzieję, że tutaj się utrzymamy. Tutaj oczywiście też taką nadzieję mam. Aha, tutaj jeszcze nas atakują, widzę, chcą nas rozbić, bo... O Boże, nie używam lotnictwa. Fighter Bomber. O! Patrzcie, co mamy tutaj. Lekki bombowiec. O, myśliwce. Myśliwce myślę, że mogę wysłać gdzieś na lotnisko tu. Do Edynburga. I żeby chroniły tutaj nasze samoloty w tej prowincji. Znaczy samoloty. Jednostki w tej prowincji, bo wiem, że te jednostki będą tutaj bardzo cierpiały. Tutaj jest 97, także tutaj opanujemy sytuację. Nie wiem, jak będzie na południu, bo jednak moje jednostki są strasznie wykończone. Ale tutaj nadciąga odsiecz, także myślę, że sobie poradzimy. 35. Mogę w sumie ich zbombardować. Bombowce, bombowce, bombowce. To są bombowce, prawda? Tyn, tyn. Nie wiem, czy zrobić strategicznie, czy logistycznie. Albo zrobić w ogóle po prostu ground attack. No tak chyba zrobię. Mam nadzieję, że mnie nie rozwalą. Tutaj mamy też jakieś myśliwce czeskie. Tutaj możemy zrzucać im na port. O, to może morski zrobimy. Gdzieś tutaj miałem morskie bombowce. O, dokładnie. I tu możemy atakować im porty. To powinno zniszczyć wszystkie statki, które tam stoją. Dobra, tutaj 73%, także też jest nieźle. Cholera, dostali port. Cholera, i mnie tutaj też wypali. <laughs> On robi się ciekawie. Dobra, wiecie co, ja myślę, że tutaj skończę ten odcinek. Powalczymy w następnym. Mam nadzieję, że Wam się podobało i mam nadzieję, że czekacie na więcej odcinków z tej serii. Ja się z Wami w tym momencie żegnam. Zapraszam też do lajkowania mojego fanpage'a na Facebooku i do subskrybowania mojego kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć!